Dzisiaj zobaczymy razem, jak uszyć sukienkę kimono. To jest wykrój 225 z podręcznika 312. Bardzo prosta sukienka, ale efektowna, także zobaczymy razem, jak ją uszyć. Tutaj mamy właśnie rysunek techniczny, czyli mamy przód, tył naszej sukienki. Można też, jak widzicie, zrobić bluzkę w tym stylu, w stylu kimono, także to są dwa wykroje, które Wam polecam. I teraz zobaczymy razem, jak będziemy mogły właśnie wykonać ten wykrój w praktyce. W tym przypadku też będziemy posługiwać się metrem specjalnym ze złotego kroju, także mierzymy obwód klatki piersiowej i później wbijamy pineskę blisko numerka, który właśnie zaznacza obwód naszej klatki piersiowej i później wbijamy do tego krzyżyka, do naszej miniaturki. To nam pozwoli właśnie odnosić wszystkie te numerki w większej skali z właśnie miniaturki do większej skali na naszym papierze. I teraz właśnie zobaczymy, jak wykonać i przód, i tył naszego wykroju. Jak już mamy wszystkie punkciki na papierze, to teraz bierzemy właśnie krzywiki ze złotego kroju i będziemy je łączyć razem, te punkciki, i tak powstaje nasz wykrój. I pamiętajmy też oczywiście, co jest bardzo ważne, żeby zaznaczyć na naszym wykroju prostą nitkę. I już odrysowaliśmy sobie przód naszego wykroju i teraz będziemy to samo robić z tyłem.
Na tylnej części wykroju też właśnie łączymy wszystkie punkciki krzywikami ze złotego kroju. No i też tutaj musimy pamiętać, żeby zaznaczyć prostą nitkę. Ja wybrałam na tą sukienkę taki właśnie materiał i teraz postanowiłam wykończyć ją właśnie szwem francuskim, czyli już tutaj zszyłam lewa strona do lewej strony, no i będę obcinać zapas na szwy i później znowu szyjemy właśnie z lewej strony, żeby właśnie mieć takie piękne właśnie wykończenie w całej naszej sukience. To samo wykończenie robię w bocznej części sukienki. Teraz jesteśmy gotowi też na wykończenie naszego dekoltu. Jak już wykończyłam dekolt, to teraz właśnie czas na wykończenie rękawów. Na sam koniec będę wykańczać brzeg tej sukienki, no i jest gotowa.